Siemanko, z tej strony Silver Collector.pl. W dzisiejszym odcinku nagramy sobie specjal na 100 subskrypcji, za co bardzo chciałem Wam podziękować, że w tak krótkim czasie dobiliśmy te 100 subów. Mam nadzieję, że będziemy przekraczać jeszcze inne fajne liczby. Myślę, że na 500 subskrypcji zrobię dla Was jakiś konkurs. No niestety na te 100 subskrypcji się nie przygotowałem z jakąś tam monetą dla Was, ale jak będzie 500, to coś pomyślimy. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać mój dotychczasowy stack srebra, więc przejdźmy już do odcinka. Więc moja przygoda ze srebrnymi monetami zaczęła się około roku temu, w kwietniu dokładnie, gdzie pojechałem sobie na targ. Kupiłem sobie pierwszą monetę 10-złotową, srebrną próby 925. Była to nią ta moneta, ale najpierw sobie przyjrzyjmy się tej monecie srebrnej z PRL-u. Jest to moneta próby 625. Jest ona traktowana jako junk silver. Widzieliście już tą monetę we wcześniejszych filmach z roku 1974. Ma ona w sobie zawartość srebra około 9 gram. Następnymi monetami są te oto 10-złotówki. Mam je od najstarsza jest z roku 2004. Najstarsza jaką mam to chyba 2009. Złapię fokus. O. Mam tych monet z 2009 T3. O, T3. Ta jest 2008, ta 2006, jak się nie mylę. Pokażę Wam później po prostu całą tą moją kolekcję na takiej prezentacji, powiedzmy. Następną monetą jest amerykański orzeł, moneta bulionowa, 2020 rok, czyli dosyć młoda. Ostatnio na rozpakowaniu ona była.
Jest to uncja srebra, czyli 31,1 grama srebra. Te wszystkie 10-złotówki są wykonane w próbie 925. Mają one w sobie trochę ponad 13 gram srebra. Tutaj mam jeszcze tą jedną 20-złotówkę, którą też ostatnio Wam pokazywałem z 2006 roku. Oczywiście wszystkie te polskie monety srebrne są bite lustrzanym stemplem, czyli proof. Więc to by było na tyle. Ja teraz zapraszam Was do prezentacji każdej monety z osobna.
I was looking into darkness for something to hold on.
Ok, jeżeli dotrwaliście do końca tego odcinka, chciałem Wam podziękować za te 100 subskrypcji i prosiłbym Was o subskrybowanie mojego kanału, łapkowanie, co pomoże mi jeszcze rozbudowywać mój kanał w przód. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę i widzimy się już niedługo. Cześć!